12 stycznia 2017 rok. Znajduje się na drodze Krosnówce. Droga ta prowadzi do Krosnowic od drogi głównej między Kłodzkiem a Międzylesiem. Tutaj z tego miejsca chciałem pokazać fragment obwodnicy kłodzkiej. Kamerę kieruję na kierunek Czerwonej Góry, która też jest częścią Krosnowic i w bliskim sąsiedztwie Czerwonej Góry przebiega pewien odcinek tej obwodnicy. Tutaj mamy Czerwoną Górę, a teraz kamerę trzymam na kierunku Pilcza. Pilcz jest dzielnicą Krosnowic. Droga Krosnówka przebiegająca, jak nazwa mówi, przez Krosnowice. I tutaj w tym miejscu mamy most kolejowy na linii Kłodzko-Międzylesie. Z tego mostu widać pewien fragment Kłodzkiej obwodnicy. W dalszym ciągu jestem na drodze Krosnówce, budowa Kłodzkiej obwodnicy. Oto ten fragment. Pod spodem przebiega linia kolejowa, a dalej obwodnica przechodzi nad Nysą Kłodzką w sąsiedztwie Czerwonej Góry. Kłodzko. Dwa krzyże przy drodze Krosnówce. W tym miejscu Krosnówka dobiega do drogi głównej między Kłodzkiem, Boboszowem, Stroniem Śląskim.
Droga Krosnówka sfinansowana z budżetu państwa i budżetu gminy. Krosnówka. Kierunek, który przybliżam, to już jest Kłodzko. Początek Kłodzka. Ruch na drodze spory jak zawsze, jest jeszcze większy. Mamy odwilż, pogoda się zmienia jak w kalejdoskopie. Przez chmury przebija się często jaskrawe słońce, a za chwilę znowu nadciągają, pada śnieg. A teraz chciałbym przybliżyć góry masywu Śnieżnika, ledwo ich widać. Zamglone. I już teraz swoją wędrówkę będę kontynuował Kłodzko-Boboszów. Ta droga nie za bardzo nadaje się do wędrówek. Jest wąska, niesamowity ruch, nie ma poboczy. Tuż w drodze po jednej, po drugiej stronie ruch, krawędzie drogi spadziste, także tędy idąc trzeba bardzo uważać. Nie polecam tej drogi dla wędrowców. Przejeżdżające tiry i duże samochody omal nie zwalają z nóg. Taki podmuch następuje. No, w tej chwili nie doświadczyłem tego, ale może się pokuszę, żeby pokazać, jak to wygląda. Tak to wygląda. Kolejne pogotowie, tylko w odwrotnym kierunku.
Tuż przy drodze piekarnia Kajzerka i po drugiej stronie zakład drzewny i jeszcze tam jakieś inne usługi i handel jest prowadzony. Koło zakładu skręcam w prawo i tak jak kierunkowskaz pokazuje, jest to droga do Krosnowic. Ten właśnie duży zakręt, gdzie skręcił samochód. Dalsza trasa mojej dzisiejszej wędrówki będzie przebiegała koło pałacu w Żelaźnie. Do pałacu w Żelaźnie jest 100 metrów, tak jak podaje napis na tej tablicy. Ja skręcam w dół, wzdłuż ogrodzenia, które otacza pałac w Żelaźnie. Może podejdę do płotu za chwilę i pokażę zza płotu ten pałac. Niejednokrotnie go już filmowałem, więc dzisiaj nie mam takiej potrzeby, żeby tam iść ponownie. Piękny metalowy płot otacza zamek w Żelaźnie. Zwracam właśnie uwagę na ten płot metalowy, który pomimo tego, że nie jest konserwowany, zachowuje się do tej pory w świetnym stanie, ale przydałoby się go odświeżyć, odmalować. A teraz pokazuję zamek. Tam zza drzew się wyłaniają kontury zamku. Nie będę tam szedł, ponieważ już wiele razy filmowałem ten zamek i pokazuję tylko go tu z tego miejsca. Kilkaset metrów dalej droga ta łączy się już z drogą do osiedla w Krosnowicach i właściwie Krosnowice łączą się z Żelaznem. Zamkiem w Żelaźnie widać fabrykę w Krosnowicach. Fabrykę włókienniczą, która już obecnie nie istnieje. W tej chwili stoję na moście nad kanałem, który przebiega przy zamku w Żelaźnie, a konkretnie przez park. Kanał ten zasilał kiedyś fabrykę włókienniczą, mówiąc dokładniej turbinę elektrowni. Ta elektrownia funkcjonuje do dnia dzisiejszego, dlatego że fabryka już nie istnieje.
Oto komin tej fabryki pokazany mniej więcej z odległości 800 metrów. I jeszcze zabudowania pałacowe. Pałac i w pobliżu zespół budynków pałacowych. To było takie gospodarstwo tutaj tuż przy pałacu, stodoły, stajnie. Ogródki działkowe w Krosnowicach. Osiedle fabryczne Krosnowice. Mam przed sobą karczmę Rankowo. Naprzeciwko karczmy budynek dawnego kina, do którego kiedyś za młodych lat chętnie przychodziliśmy. Myślę, że już to kino nie istnieje około 30 lat. Budynki fabryczne na Starym Osiedlu. To jest budynek, o którym wspominałem. Ostatnio mieścił się tutaj zakład Bobo. W tym miejscu kończę swoją wędrówkę. Zatrzymałem się przy tablicy. Przybliżę ją. Piękna tablica. W głębi osiedle fabryczne. Jeszcze za chwilę pokażę most i rzekę Białą Lądecką, która przepływa przez Krosnowice. Most na Białej Lądeckiej. Za chwilę skończę już swoją relację. Jeszcze chciałbym pokazać uroki tej rzeki górskiej. Niepozorna górska, piękna rzeka. Druga strona mostu.